Witajcie, na tym filmie pokażę Wam, jak zmienić w Hondzie S T tysiąc trzysta pokazywanie spalania. Standardowo pokazuje nam, ile kilometrów zrobimy na jednym litrze, czyli tutaj trzynaście przecinek trzy. Trzeba to sobie przeliczać, żeby obliczyć, ile nam pokazuje spalanie na sto kilometrów. Tym przyciskiem naciskamy tak, żeby tutaj było puste przy tym zbiorniku. Tutaj o, w tym miejscu, żeby było puste. Następnie naciskamy przez trzy cztery sekundy. Raz, dwa i w tym momencie nam się zmieniło, ile litrów na sto kilometrów. Nie musimy nic dalej naciskać i już mamy zmienione, czyli siedem i pół litra na sto kilometrów. Chcę z powrotem zmienić drugą stronę. Ustawiam na puste. Przytrzymuję ten przycisk aż do momentu, jak mi się tutaj pojawi kilometry na litrze. I teraz pokazuje mi trzynaście przecinek trzy. Czyli znowu przestawimy sobie na to wygodniejsze, czyli ile litrów pali na sto kilometrów. Cały czas tym jednym przyciskiem trzymam cały czas, dopóki nie wyskoczy mi tutaj liczba litrów na sto kilometrów i mam wskazanie siedem i pół.